Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny dzień, kolejny gameplay. Kolejna gra przed nami. Jakiś czas mnie nie było tutaj z tą serią na kanale, ale mam nadzieję, że powrót będzie udany, gdyż przed nami tytuł z Amigi, tytuł Speedball. Ci, co mieli Amigę, myślę, że ten tytuł dobrze znają. No i wita nas intro. Jeden z takich bardziej znanych tytułów, popularniejszych na Amigę, Speedball. Co ciekawe, z tego co słyszałem, ten tytuł ma być odświeżany w najbliższym czasie, więc być może w niedługiej, niedalekiej przyszłości dostaniemy <clears throat> odświeżoną wersję. Nawet już jakieś gameplaye są, więc myślę, że warto ci, którzy nie grali na Amidze w tą grę, yy, sobie zobaczyć, jak to wyglądało, bo może będą mieli po prostu ochotę zagrać w wersję odświeżoną, więc myślę, że wtedy będzie to trochę lepiej śmigać niż czarno, bo ta już no, trochę lat swoich ma. Ok, troszkę powiększyłem sobie sam ekran i przed nami menu. Tak jak widzimy, możemy grać na e, tylko e, samemu, tak? No i możemy sobie grać również z e, jakimś tutaj e, drugim playerem. Natomiast my sobie wybierzemy tutaj tą rozgrywkę. Mamy kolejne tryby. Weźmy sobie pierwszy z brzegu, knockout. Tutaj nie będziemy nic zmieniać. Wszędzie widzicie fire, bo tu się grało po prostu joystickiem. W tamtych czasach grało się joystickiem, więc wszędzie, jak widzicie, jest napis fire. Powiem wam, że nie za bardzo pamiętam już tutaj. To mam jakieś dodatkowe power elbows, chest guard, speed boots. No jest tego mnóstwo. Power gloves, brain boost. Dobra, weźmy sobie, kurde, cokolwiek. No weźmy sobie nogi, powiedzmy. No i co, buy kupiliśmy. <clears throat> No i dobra, gramy. Gramy, gramy. No i co? Muszę ogarnąć sterowanie. No, dostaliśmy yy, bramę. No jak widzicie, możemy się tutaj po prostu z nimi lać. Zobaczymy, czy gałka działa. No tak nie bardzo gałka działa. Nie, chyba gałeczka tutaj nie za bardzo nam. Nie. Nie możemy się poruszać gałką. Możemy poruszać się wyłącznie. No to było oczywiste, że będziemy dostawali tutaj po dupie. Ale co poradzić? No i co? Kto ma piłkę? Kto ma piłkę? Szczerze mówiąc, nie za bardzo wiem, jakie to jest sterowanie. Kurde, tracimy bramki jedną za drugą, no. Powtóreczki. No kurczę, tak, płynność jest naprawdę na wysokim poziomie. Tylko dlaczego? Czekajcie, może próbuję ogarnąć, która jest yy, odpowiedzialna za co. To jest pauza na pewno. A, dobra. Zaczynam ogarniać. No i co? Dobra. To już teraz wiemy. Wszystko jest praktycznie jednym klawiszem.
Czyli taka, można powiedzieć, piłka ręczna z elementami bijatyki. I powiem wam, że jak tak <clears throat> gram w tą grę, to jestem naprawdę, jestem naprawdę ciekaw, czy w dzisiejszych czasach taka gra może odnieść sukces właśnie w odświeżonej wersji, nie? A, czyli samobuja strzeliśmy, w ogóle super. <clears throat> Spoko, spoko. Dobra, biegnij, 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 biegnij. No już ogarniamy troszeczkę. Raczej gola tutaj nie strzelę, bo gra jest naprawdę szybka. I powiem wam, że w czasach Amigi robiła naprawdę spore wrażenie. Tutaj jak widzicie nie ma czegoś takiego jak faul. Tu się po prostu napierdziela w typów. No, pan jest smutny. Jest game over. Dobra, my lecimy dalej, no bo, bo kurde, yy, spoko się to zapowiada. Tu było gdzieś łapy. Łapy, dobra. Bye. Escape. Ok. Dobra, teraz postaramy się coś strzelić, tylko ja nie wiem, czy ten sam klawisz jest odpowiedzialny również za strzał. Zobaczcie, jak to jest, kurde, brutalnie. Aj, znowu dostałem, no, kurde. Kurde, no. Strasznie dostaję w ciry, że tak powiem. Lej chama.
Dobra. Kurde, było blisko, no. Piszcie w komentarzach, kto grał w tą grę. Bo jestem ciekaw, kto, kto z was w tamtych czasach już ogarniał trochę gamingowe rzeczy. Fajnie byłoby chociaż jednego gola trafić tutaj. Dobra, mamy. Oj, straciliśmy, kurde, piłkę. Ale powiem wam, że im dłużej gram, tym bardziej jest to wkręcające. I mam wrażenie, że naprawdę wie-, może, może większy sukces ta gra w dzisiejszych czasach yy, odnieść, bo jest po prostu inna, nie? Jest to totalnie coś innego. Dobra, strzeliliśmy wreszcie gola. Ło, panie kochany, poszło. Ale tutaj to jest brutalnie jak kurde w Mortal Kombat. No i co? Bronimy mocno bramki, ale chyba się to nie uda. Dobra, poczekajcie, chwilka, chwilka przerwy. Sorry, chwilowa przerwa, akurat zawsze kiedy ja potrzebuję, to, to ktoś mi zawraca głowę. Ale już wracamy do naszej rozgrywki. Wiedziałem, że on to strzeli, wiedziałem, no ale dobra, chociaż mamy honorową bramkę, no. Chociaż nie ma takiego wstydu strasznego. Mamy bramkarza w ogóle? Jak on to zrobił? Kurde, strasznie mnie koszą, no. No wiadomo, że jak w każdą grę to trzeba trochę pograć, nie? No to nie ma tak, że, że od razu, kurde, zdobywasz bramki od, od wejścia, nie? Tym bardziej, że sterowanie jest dosyć siermiężne. Lecimy jeszcze raz. Knockout. Co my sobie tutaj kupimy?
Dawaj, to bierzemy. Dobra, walić to. Nie jest to najważniejsze, słuchajcie, nie jest to najważniejsze. Ważne, że gra chodzi płynnie, że jest naprawdę ciekawa i dosyć unikalna jak na dzisiejsze czasy, bo aktualnie nie mamy na rynku nic, co byłoby w podobie. Kurde, że on tej piłki nie złapał, no. Ej, to nie był gol. Co wy sobie jajca robicie? Dobra, maszujemy już, maszujemy przyciski, kurde. Jak widzicie, jest hardkorowo, ale gra jest płynna, jak na taki mały ekran jest naprawdę ładna. Można się pobawić, nie? Można się pobawić, można pograć. <clears throat> No to już jest hardcore, nie? Jest piękny gol. Ach, poszło pięknie. Czekajcie, tu można było chyba replaye robić. Nie? Nie, nie można było. Czy chyba można było, tylko nie wiem za bardzo jak. Ej, znowu mi strzelili? Dobra, walić to. Tak jak widzimy już po tym krótkim moim gameplayu, gra na Anberniku chodzi naprawdę fajnie. Emulator Amigi. No biegnij kolego, biegnij. Hmm. Biegnij, biegnij, biegnij kolego.
Tu jak widzicie są takie jakieś dodatkowe feature'y, które nam przenoszą piłkę na drugą stronę, wywalają nam. Więc jest to dosyć, dosyć pomysłowo tutaj skonstruowane. Sama ta rozgryweczka. No mi też się dosyć ciężko w to gra, biorąc pod uwagę, że nagrywam z jednej strony, a patrzę z drugiej, bo patrząc przez wizjer kamery, no nie dałbym rady e, tego nagrywać. O, tak jak teraz widzimy. Mam wrażenie, że to opóźnienie byłoby trochę za duże. I też tego tak dobrze nie widzę, bo jednak troszeczkę jest oddalony ten ekran. Biegnij, biegnij, biegnij. O, no wróć. No. Kurde, no walczymy o tą bramkę jak... No i dobra, no. Smutny pan, smutny pan na koniec. Nic na to niestety nie poradzimy. Gra się skończyła. Podsumowanie. Gra chodzi fajnie, chodzi płynnie. Eee, naprawdę nie ma problemów. Eee, co mogę powiedzieć? Graficznie na takim małym ekraniku wygląda bardzo fajnie. Coś ciekawego, coś nowego, coś innego, coś, czego odpowiednika aktualnie na rynku gier nie mamy, a ma się pojawić właśnie ta wersja odświeżona, więc no co, jeżeli film się Wam podobał, to wrzućcie łapki w górę, będzie mi niezmiernie miło. No i co, wyczekujemy na Speedballa, nową tutaj wersję. Jak widzicie tutaj w momencie, kiedy nie gramy, no to odpala nam się demo. Ja w tym czasie mogę jeszcze Wam troszeczkę to przybliżyć, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda, powiedzmy, z bliższej perspektywy. No, klatkaż, to wszystko, tutaj płynność jest w pełni zachowana, więc, więc nie ma żadnych ścinek, nie ma nic tutaj takiego, co, co mogłoby sprawiać, że rozgrywka jest mniej komfortowa, także gra się naprawdę bardzo fajnie. No i co, ja Wam dziękuję serdecznie za obecność, trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnych gameplayach. Hej!